Cześć, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie książka Helikopter. Wszyscy patrzcie. Teraz muszę naciągnąć na hop. Ustawiamy na prosto.
O, pięknie złapałeś. I helikopter bierze udział w akcji ratowniczej. Na tym to polega, że każda strona książki, to co to jest? Każda strona książki?
To jest misja.
Dokładnie. Czekamy, aż zostaną odpalone silniki w helikopterze.
Włącza się coś, tylko nagłówek nie było.
Jak widzimy, nie jest to takie proste, jakby się wydawało. Trzeba się wykazać zdolnościami, skupieniem. Dobra, dobra, niech leci.
Nie udało się.
Nie udało się, nie doleciał do celu. Ale może nam się uda teraz.
Może on poleci za.
Wydawnictwo Olesiejuk.
To jest wydawnictwo się.
To jest miejsce, gdzie książka została stworzona. Gdzie powstała fabryka. A fabryka książek, to wiesz, co to jest za miejsce?
Gdzie?
Jak się nazywa?
Ja.
Fabryka książek to jest drukarnia. Wow! Wystrzelił pięknie. I dotarł nam do celu. Tak. Na lądowisko helikoptera. Ile stron ma ta książeczka? Gdybyśmy mogli sprawdzić, ile ma stron.
To jest oczywiście pierwsza strona.
To jest pierwsza strona.
Ale my już.
O, to chyba nie była pierwsza. Poczekaj, spójrzmy. Weźmy tutaj, żeby widzowie mogli obejrzeć.
Ale to nie koniec.
Weź książkę do góry podnieś.
Ale jak to już ma być pierwsza, to to nie jest pierwsza, bo to już tam nic nie ma. Nie żadnej.
To jest taka strona startowa, która właśnie opowiada o tym, wprowadza w temat. O co tutaj chodzi? Dobrze, przełożysz dalej stronę? Dasz radę tak na stojąco przekładać?
No to dobrze.
No jak widzimy, każda strona podwójna to jest misja helikopterka, który musi zawsze ratować, tak? Dwóch chłopców utknęło na skałach małej wyspy. Helikopter musi im pomóc. Dobrze, dalej. Tutaj mamy scenerię zimową. Pewnie ktoś na nartach złamał sobie palec.
To nie, nogę.
Nogę. No tak, nogę. Okej. Dalej, gdybyś mógł przerzucić, to pokażemy wszystkim. Ze względu na... Tutaj mamy, o, platforma wiertnicza, ekstra. Mamy platformę, na platformie wiertniczej to... A kuku, dzień dobry. Na platformie wiertniczej zawsze jest niebezpiecznie, więc pewnie często tam helikopter musi się wykazać. Bierzmy następną stronę, pokażemy wszystkim już wszystkie strony. Ile z tej serii jest książek, Marcinku?
3.
3. I oprócz helikopterka, co tam jeszcze bierze udział?
Tylko wiem, że jeszcze jest samolot.
Samolot, ok. Samolot i chyba traktorek jakiś.
Traktorek i samolot.
To polecamy, żeby się z tym zapoznać. Pokaż, bo tutaj nie zdążyłem zobaczyć tej historii. No tutaj właśnie nam się udało wystartować.
Drugie to jest.
Tak, no trochę treści jest, trochę do czytania mamy. Jest duże, duże, duże są literki.
Dlatego, że tu w szpitalu musi przyjechać helikopter.
Czy to jest już ostatnia historia, czy tam jeszcze coś jest? Ostatnia.
Nie, nie. Nie.
Okej. Od dawna masz tą książkę?
Zerwają.
Pokaż okładkę, jeszcze weź do góry. Weź do góry okładkę, weź postaw normalnie. Okładkę, okładkę, czyli pierwszą zamkniętą książkę, zamkniętą. Od dawna ją masz?
No, już dawno ją miałem i dostałem.
I pokaż te... O, tak, dostałeś ją dawno temu, bo myślimy, że ona... Potrzymaj tak. Bo myślimy, że ona jest po prostu też dla młodszych dzieci. Myślimy, że tak od 3. roku życia lub może nawet wcześniej. No i co? Co jeszcze byś dodał?
Że bardzo to polecamy, to jest bardzo fajne.
Tak, bardzośmy się cieszyli, jak żeśmy dostali tą książeczkę. Bardzo dużo radości nam sprawiła. Też dużo, dużo tutaj ciekawych rzeczy żeśmy się nauczyli o bezpieczeństwie.
Nie wiem, czy polecamy kupowanie na Allegro ze względu na techniczne właściwości.
No, polecamy na Allegro, polecamy.
Tak, tylko niekoniecznie używaną może, bo ten helikopterek może, no, znaczy nasz działa bardzo dobrze, aż za dobrze, jak było widać. No ale może inne nie będą tak dobrze działały, także ewentualnie.
Traktorek to może powoli będzie jechał.
Tak, może też się tak zdarzyć, że...
Samolot to też będzie powoli jechał. Dlatego, że samoloty to jak widzicie, to oni jadą powoli tak. Tak fruwają tak powoli, powoli, a samochody jadą szybko.
Okej.
Helikopterek też jadą.
Jaka książka będzie następnym razem? O czym będziemy opowiadali następnym razem? O jakiej książce?
Nie o książce, tylko o Angry Birdsach.
Tak. No może w końcu się doczekamy do tych Angry Birdsów. Dobrze, to bardzo Ci dziękuję. Jak zwykle piąteczka. Tak. O, śmiało. O.
Do jutra.
Do jutra.
Jutro będzie drugi finał.
Tak jest.
Dziękuję.
Dziękujemy.